Jak trenowałeś aima? Poradnik na trenowanie aima, jak ja trenowałem dokładnie aima. Nie będę mówił tu o ogólnych metodach, jakie są na trenowanie aima, tylko będę mówił tylko i wyłącznie rzeczy, które ja robiłem, żeby wytrenować swoje umiejętności, bo wiele osób się o to pyta, więc zacznijmy. Ogólnie pierwsza rzecz, którą robisz, to wchodzisz do Practice Mode, Shooting Range i zaczynamy stąd. Wybierasz randomową postać, nie ma to żadnego znaczenia, ja już automatycznie biorę jetkę. Bierzesz sobie Vandala, ja akurat trenuję Vandalem i bierzesz sobie dodatkowo Ghosta albo Szeryfa, zaraz do tego przejdziemy. Teraz tak. Najważniejszą rzeczą, jaką robię, nie trenuję na botach na start. Nie używam tego prawie w ogóle, na dobrą sprawę użyłem tego tylko i wyłącznie w becie, tak na dobrą, tak przez dłuższy czas. Jeśli chodzi o trenowanie aima, używam tylko i wyłącznie practice, nie wchodzę na deathmatche, żeby trenować aima, nienawidzę grać DM-ów w tej grze komputerowej. Ostatnio pograłem trochę DM-ów jeszcze znowu, ale dalej tego nie lubię, dalej z powrotem nie wchodzę już na deathmatche, więc mój aim nie wziął się z DM-ów. Jeżeli ktoś myśli, że DM-y to jest jedyny sposób na trenowanie aima, nie, mój aim nie wziął się z deathmatchy. Mój aim wziął się tylko i wyłącznie z The Range'a. I teraz tak, trochę historia, trochę backstory, zanim w ogóle przejdziemy o treningu. Ja trenowałem swojego aima jeszcze w CS-ie, nie? Ja zacząłem trenować aima, jak grałem jeszcze w CS-a 1.6, CS-a Source'a, CS-a Go, przez wszystkie CS-y po kolei. W Globalu trenowałem go najwięcej. I robiłem identycznie to samo, co zaraz wam pokażę w Valorancie, po prostu robiłem to na mapie aimbots, a nie na The Range'u w Valorancie, bo jeszcze nie było wtedy Valoranta. Więc wygląda to w ten sposób. Odpalasz sobie boty na jednej ścianie, czyli na aimbotsach to była jedna ściana, to jest identycznie jak na The Range'u. Odpalasz sobie boty, jest ileś botów. I teraz tak, najważniejsza rzecz. Jeśli ja chcę trenować aima, to jest coś najważniejszego dla mnie przede wszystkim. Dla mnie w aimie najbardziej się liczy precyzja twojego strzału. Nie liczy się dla mnie to, że jesteś w stanie bardzo szybko nacelować na przeciwnika i zacząć strzelać i skorygować to i go zabić. Dla mnie najbardziej się liczy to, że jesteś w stanie trafić pierwszy strzał celnie w głowę. Ta precyzja jest dla mnie najważniejsza, jeśli chodzi o mój aim, dlatego że ja chcę być precyzyjny w pierwszych strzałach, a nie ogólnie zabić przeciwników jakkolwiek full auto. Także ja zacząłem trenować w ten sposób. Nacelowujesz na przeciwnika jakiegokolwiek i teraz tak, klikasz na niego i automatycznie pomiędzy kliknięciami, pomiędzy następnym kliknięciem nacelowujesz już na innego przeciwnika, żeby mieć celownik na jego głowie. Nie musi być to najdalszy przeciwnik, nie musi być to najbliższy przeciwnik, to jest gdzieś w okolicy, gdzie po prostu będziecie mniej więcej flikować w trakcie gry. Nie będziecie w trakcie gry raczej flikować stąd dotąd, więc nie robicie takich ruchów, chociaż możecie je próbować trenować jakkolwiek, to nie są ruchy, które będą wytrenowane dobrze, to są bardzo duże fliki, to nie są fliki tylko nadgarstkiem. Teraz tak, nie musicie flikować tylko nadgarstkiem oczywiście, ale to są fliki najprecyzyjniejsze, jeśli flikujecie tylko nadgarstkiem. Ja osobiście używam nadgarstka przy takich flikach trochę większych już, używam trochę też dłoni, w sensie dłoni, trochę też ręki, całego przedramienia, żeby zrobić taki duży flik, dlatego on nie jest aż tak precyzyjny. Precyzyjniejsze są te, które wyprowadzacie tylko z nadgarstka albo tylko i wyłącznie z palcy. Jeśli robicie fliki tylko i wyłącznie palcami, to Będą one precyzyjniejsze jeszcze bardziej niż nadgarstkiem. Teraz tak, ale to zależy od waszego gripu. Teraz tak, ja robię dosłownie to, co robiłem teraz. Zmieniasz celownik, klikasz głowę, zmieniasz celownik na następną osobę i dopiero jak jesteś pewny, że trafisz głowę w tego bota, to dopiero strzelasz, dopiero oddajesz kolejny strzał. Jeśli musicie robić to wolniej, bo na początku również to robiłem wolniej, nie przejmujcie się, to, że robię to teraz szybciej niż prawdopodobnie większość z was, to nie znaczy, że wy musicie robić takim samym tempem jak ja. Ja już po prostu to robię bardzo długi czas. Na początku robiłem to w ten sposób, że flick nie siadał, musiałem skorygować, flick nie siadał, musiałem skorygować, także jeżeli robicie to powoli, to w pewnym momencie zaczniecie robić to po prostu szybciej. Z dnia na dzień to wszystko przyjdzie, cały progres będzie szedł do przodu, więc nie musicie się o to martwić. Tak trenowałem aima swojego głównie z kałacha, czyli w tym momencie będzie to odpowiednik Vandala. Jeśli chodzi o trenowanie aima jeszcze na pistoletach, robiłem identycznie to samo, tylko na przykład stałem sobie na kucaka, żeby teraz pozycja botów głowy były odwrócone bardziej do góry. Bo jeżeli stoję na podwyższeniu, to muszę celownikiem zjeżdżać góra-dół też, nie tylko na boki. Ale jeśli kucnę, to mam bardzo podobną pozycję, tylko że teraz strzelam od dołu w boty, więc też muszę trochę korygować na skosy tego aima i nie uczę się tylko i wyłącznie aima na same boki, jakbym stał w miejscu. Chociaż to też robię, ale w najmniejszym stopniu akurat robię w ten sposób. Kucam i strzelam sobie na przykład z Ghosta. Kucam i strzelam sobie na przykład z Szeryfa. I teraz tak, z Szeryfa bardzo łatwo jest wyczuć ten timing, bo z Szeryfa macie takie podbicie celownika, jak strzelicie. I pomiędzy momentem oddania kolejnego strzału powinniście mieć już celownik na drugim bocie. I wtedy wiecie, że robicie to dobrze z Szeryfa. I trenujecie sobie to z każdej broni, z której chcecie. Możecie to również trenować z Fantoma, możecie to trenować ze wszystkiego, z czego chcecie. Jeśli chcecie trenować snajperkę, chociaż ze snajperki aim nie jest jakiś niesamowicie, to celujecie w jednego bota, flikujecie sobie na drugiego bota. Robicie tak po prostu ze wszystkimi. Fajna wiadomość, dzięki. Robicie to po prostu ze wszystkimi brońmi, które chcecie wytrenować. Jeśli chcecie trenować doskonale aima tylko i wyłącznie na głowę, no to trenujecie Ghosta, Szeryfa, Vandala i tylko bronie, w których jest wam potrzebny aim faktycznie, żeby trafić jedną kulą i zabić w głowę. No i robicie to na trzy różne sposoby. Albo stoicie na krawędzi i po prostu strzelacie, ewentualnie trochę się poruszacie, albo kucacie sobie i strzelacie sobie z Ghosta, albo z czegoś takiego, ewentualnie też może być Vandal. Albo po prostu chodzicie co jakiś czas na boki i robicie lekkie bursty, albo również tapujecie i chodzicie po prostu na boki. I to są jedyne rzeczy, jakie ja potrzebowałem do aima. I teraz tak, ktoś powie, ale czekaj, nie ma żadnych grid shotów, nie ma żadnego bouncing, kurwa, shots, cokolwiek tam macie na aim trainerach, czy nieważne czym. Nie używam aim trainerów i aim trainerów zacząłem używać dopiero, kiedy już byłem w stanie jakby zrobić na tych aim trainerach dość wysokie rekordy i to dlatego, że cały mój aim pochodzi tylko i wyłącznie z gier. Nie używam aim trainerów, jedyne momenty, kiedy byłem na aim trainerach, to żeby pobić sobie rekordy znajomych, tylko i wyłącznie. Także nie są konieczne aim trainery do tego, żeby umieć strzelać w grze.
Jeśli chcecie się nauczyć strzelać w grze lepiej, to strzelajcie i uczcie się strzelać w danej grze, w której chcecie się nauczyć strzelać aktualnie. Aim Labs czy Kowak pomogą wam trochę w kontroli myszki, ale nie będziecie mieli tego feelingu broni, którą strzelacie w grze, nie będziecie mieli tego feelingu movementu, który macie w tej samej grze, w której próbujecie się nauczyć strzelać, a to wszystko jest ważne. Więc ja uczyłem się w ten sposób, robiłem cały czas tylko i wyłącznie tapy albo jakieś lekkie bursty na strafe'ach i to wszystko. Tapy oczywiście moim zdaniem najbardziej pomagają. I teraz tak, ja potrafiłem siedzieć tak na przykład o 4 w nocy przez godzinę na range'u. Wyobraźcie sobie, potrafiłem siedzieć codziennie przez najbliższe, nie wiem, 2 miesiące, codziennie przez godzinę na range'u i po prostu pukać sobie w boty. Tylko dlatego, że ja lubiłem trenować mechaniki aima. To jest wszystko dlatego, że ja lubiłem trenować mojego aima. I to nie musisz być ty, to nie musi być twój znajomy, to może być nikt, kogo znasz generalnie, ale tak są osoby, które lubią trenować swoje mechaniki. I najważniejsza rzecz, mechaniki to jest coś, czego nie wytrenujecie z dnia na dzień, nie wytrenujecie tego z tygodnia na tydzień, to są rzeczy, w które musicie włożyć dużo czasu. Także jeśli chcecie mieć bardzo dobrego aima, musicie poświęcić na to po prostu godziny. Jeśli chcecie mieć lepszy movement, musicie poświęcić na to godziny. To są rzeczy, których się uczycie, ktoś wam mówi, jak to zrobić i wy musicie się tego nauczyć, ale musicie powtarzać, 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 powtarzać. To samo nie przyjdzie. To przyjdzie z czasem gry, kiedy będziecie po prostu to trenować. I teraz tak. Wiem, że teraz mogą być niektórzy rozczarowani, ale jak to myślałem, że to jest sposób na fiksnięcie swojego aima w ciągu obejrzenia tego filmu. Niestety nie. Ja was uczę, jak się nauczyć mechanik, a nie wam daję te mechaniki jak jakiś cud od Boga czy cokolwiek. Nie jestem w stanie tego zrobić, nikt nie jest w stanie tego zrobić, po prostu każdy musi poświęcić swój czas i nauczyć się, to jest pamięć mięśniowa. I teraz to nie jest tak jak trenowanie na siłowni, jeśli chodzi o akurat mechaniki w grze, tylko i wyłącznie dlatego, że na siłownię sobie idziecie, trenujecie i robicie tak, że mięśnie wam rosły, po prostu te mięśnie pobudzacie do wzrostu. Tutaj nie robicie tego systematycznie, tylko i wyłącznie stricte. Tutaj przekłada się też ilość czasu, którą na to poświęcicie. Na siłowni idziecie na przykład na godzinę, robicie cięższe ćwiczenia, zrobicie, pobudzicie swoje mięśnie, jest git, tak? Tutaj, jeśli poświęcicie 11 godzin dziennie, codziennie, to będziecie mieli lepsze mechaniki niż osoba, która poświęci tylko pół godziny dziennie. Oczywiście nie namawiam tu nikogo do tego, żeby poświęcać 11 godzin dziennie, bo to jest totalnie abstrakcyjna liczba, żeby trenować mechaniki i to nie jest coś, co będzie zabawą dla kogokolwiek, nawet jeśli ty czujesz zabawę z tego, to nie będziesz czuł zabawy po 11 godzinach trenowania tego. To jest zmuszanie już siebie do tego. Także myślę, że godzina to jest strasznie dużo już na trenowanie mechanik w ciągu dnia jednego, żeby robić to codziennie. Także tak, tu liczy się systematyczność, ale godziny, im więcej godzin poświęcicie na trenowanie mechanik, tym lepsi w tych mechanikach będziecie po prostu. I tak to działa z mechanikami.
Także to nie jest tylko systematyczność, ale to są też godziny, które poświęcicie na te mechaniki i to jest najważniejsze. Także nie oczekujcie tego, że to się stanie w ciągu jednej nocy. Druga najważniejsza rzecz, jeśli chodzi o mechaniki. Będziecie trenować te mechaniki, ale najwięcej rzeczy przetwarzacie w głowie z tych wszystkich mechanik, te wszystkie ruchy zapamiętujecie, no to jest praktyka. Zapamiętujecie i wasz mózg jakby zapisuje to wszystko w momencie, kiedy odpoczywacie, kiedy śpicie. Także największy progres będziecie widzieć po tym, jak po prostu pójdziecie spać. Więc na przykład jednego dnia nie widzicie progresu, spaliście, drugiego dnia nie widzicie progresu, spaliście i dopiero trzeciego dnia widzicie, że trochę lepiej wam się strzela. I to będzie przychodziło bardzo powoli, to niekoniecznie muszą być też 3 dni. Teraz tak, ktoś nauczy się tego szybciej, ktoś nauczy się tego trochę później. Niektórzy mają lepszą genetykę do mechanik, niektórzy nie. Niektórzy będą się tego lepiej uczyć, niektórzy nie. To jest tak jak ze wszystkim. Ale godziny każdy musi poświęcić i na to nie ma niestety skrótu. Także to jest moja rutyna aimowa, którą robiłem przez bardzo długi okres czasu. Czasami jeszcze to zrobię, bardzo rzadko, bo jak już dojdziecie do pewnego momentu w praktyce i po prostu gracie w grę, to ten aim będzie się utrzymywał. Także to nie jest tak, że musicie go trenować codziennie przez godzinę do końca swojego czasu grania w tą grę, jeśli chcecie mieć dobrego aima. Po prostu musicie go wytrenować na poziom, z którego jesteście w miarę zadowoleni. I no, to zajmie czas. Także to tyle z mojej strony. Trochę się rozgadałem, ale mam nadzieję, że to wam pomogło. To był wyczekiwany guide. Także trzymajcie się i do następnego.